Witam serdecznie, z tej strony Piotr Majewski i w tym krótkim wideo chciałbym Tobie pokazać, jak łatwo i przyjemnie możemy, siedząc w domu, popijając ulubioną herbatę, zrobić zakupy w sklepie Familo. W tym celu na stronie familo.com logujemy się do naszego biura, do naszego konta. Podajemy nazwę użytkownika oraz hasło i logujemy się. W głównej części mamy informację, jaką ilość punktów zdobyliśmy w poprzednim miesiącu. Na moim koncie widać 115,35. Raczej są to punkty, które obecnie mamy na stanie, bo mogliśmy już zrobić jakieś zakupy i mogliśmy już jakieś punkty wykorzystać. Ok, przechodzimy do sklepu. W głównym pasku menu klikamy na sklep Familo i w sklepie Familo z lewej strony mamy listę, na której są przedstawione rodzaje produktów. Bardzo często, kiedy przeglądam produkty, zmieniam opcję wyświetlania z 24 produktów na stronę na wszystkie. Dlaczego? Bo w tym momencie nie muszę przechodzić strona po stronie, lecz po zmianie na wszystkie mam na stronie widoczne 82 produkty, na przykład artykułów chemicznych. Przejdziemy do zakładki artykuły spożywcze. Mamy 219 produktów. Mamy też w sklepie karmę dla zwierząt oraz tekstylia. I na przykładzie mydła chciałbym pokazać, jak robimy zakup. Możemy kliknąć do koszyka. Wówczas system doda nam domyślnie jedną sztukę do naszego koszyka. Pojawia się nam informacja, że produkt został dodany. Możemy kontynuować zakupy lub przejść do kasy, do koszyka. My kontynuujemy zakupy.
Kiedy zrobiliśmy pierwszy zakup u góry, pojawiła nam się zawartość koszyka. Aby otrzymać kuriera za darmo, wartość tego koszyka powinna być 150 zł. OK. Możemy podczas zakupów wpisać, że chcemy na przykład kupić dwie sztuki worków na śmieci i dodać do koszyka. Kontynuujemy. Możemy też wpisać jedno opakowanie, ale aby dowiedzieć się, ile sztuk jest w opakowaniu, musimy kliknąć na szczegóły lub kliknąć na obrazek produktu. Wówczas przejdziemy do szczegółu produktu i mamy informację, że w opakowaniu zbiorczym jest jedna sztuka oraz mamy informację, gdzie możemy zamówić maksymalnie 10 sztuk danego produktu. Poniżej mamy listę produktów, które są popularne w tej kategorii. Ja ze względu na święta muszę kupić trochę wkładów do zniczy. Kontynuuj zakupy. Po dwie sztuki z każdego rodzaju zniczy. OK. Wezmę jeszcze, korzystając z możliwości, kupię. Zrobimy dla przykładu dwie sztuki mydła za 1 grosz. Otrzymamy informację, że zamawiana ilość produktów została ograniczona z uwagi na dostępność. Po prostu możemy kupić w jednym zamówieniu jedną sztukę produktu w promocji. OK. No i wezmę też koncentrat do płukania. Dodaj do koszyka. OK. I mam w koszyku produktów za 131,92 zł. To jeszcze kupimy jedno opakowanie i mam 152,51 zł. Przechodzę do koszyka, do kasy. Mogę zmienić na przykład dwie sztuki mydła, jedną sztukę worków, ale poniżej muszę zrobić odśwież koszyk.
Koszyk został odświeżony. Zamawiana ilość się zaktualizowała. Mogę też usunąć dany produkt z mojego koszyka. Kliknę usuń. <clears throat> Usuń. I zostają te produkty, które chciałbym zamówić. Sprawdzamy, jaka jest wartość zamówienia. Mamy wartość 147,94. To jest bardzo ważna wartość ze względu na to, że ta wartość nie przekroczyła 150 zł i został naliczony koszt dostawy. Zatem muszę wrócić do sklepu i zamówić jeszcze jakiś produkt. Brakowało około 2 zł. To ja może sobie zamówię, ok, może czekoladę dla dziecka do koszyka. I w tym momencie mogę już przejść do kasy. Proszę, mam wartość 151,13 mojego zamówienia, koszt dostawy 0 zł. I tu jest liczba punktów Familo, które mam do wykorzystania i system automatycznie je wykorzysta i za całe zamówienie zapłacę 35 zł 78 groszy. Jeszcze bardzo ważna rzecz. Mogę wybrać sposób płatności. Mogę zrobić płatność z góry, a więc zrobić płatność przelewem lub gotówką przy odbiorze. Kiedy wybiorę gotówka przy odbiorze, system naliczy nam opłatę 6 zł do naszego zamówienia. Poprawiam sposób płatności na płatność z góry. Jestem zadowolony z mojego zamówienia. Klikam przejdź dalej. Podsumowanie mojego zamówienia. Sprawdzam wartość zamówionych produktów 151 zł 13 groszy, koszt dostawy 0 zł, liczba wykorzystanych punktów 115,35, do zapłaty 35,78. Poniżej mam dane zamówienia. Możemy też w tym miejscu zmienić sposób płatności, dane zamawiającego oraz możemy wpisać inny adres dostawy.
Kiedy wpiszę adres dostawy, wyślij zamówienie. I mamy podsumowanie zamówienia. Nasz numer zamówienia to 882, wykonany 14 października. I otrzymujemy też numer konta. Ten numer konta jest indywidualny dla każdego uczestnika, więc nie będzie pomyłki, aby firma pomyliła się w zaksięgowaniu naszej płatności, bo po prostu wpłacamy na własny numer konta w Familo. I mamy tutaj podsumowanie i pozostaje nam tylko wypisać druczek przelewu i zanieść do okienka w banku lub zalogować się do bankowości internetowej i zrobić przelew. Ale przecież ja zrobiłem zamówienie i nie zapisałem sobie danych. Przechodzimy do biura. W naszym biurze po prawej stronie mamy numer konta do zapłaty oraz z lewej strony mamy Twoje zamówienia. Klikamy na Twoje zamówienia i mamy tutaj to nasze zamówienie numer 882. Mamy też nasz numer konta.